Dobra, słuchajcie, dobra, słuchajcie. I teraz mi się ściął czat. Jeśli w ogóle jest czat. Ja nie mogę. Nie wytrzymam dziś. Dobra. A ty się wyłącz. Dlaczego mi Discorda załadowano?
Się da teraz, słuchajcie, rozpocząć live. Akurat trochę się spóźniłem. Halo, halo, halo.
Nie, bo to się już skończyło. Jeszcze raz. Poczekajcie. Powinny trwać. Dobra, czat działa, słuchajcie. Czat działa! Przełączamy się szybko. Poczekajcie, napiszę, bo tam się moderator mnie pytał. E, I jedziemy, bo jest naprawdę... Wy... Ja tam jakiś błąd, tak, ja błąd popełniłem, bo ja tam wchodziłem... A, bo ja tam czat dodałem. Dobra, słuchajcie, ja tylko sobie włączymy czat. Dobra, wszyscy na czat, dobra. Rozpoczynamy Puchar Świata, gramy w Kuopio. Witamy się wszyscy na czacie. E, wszystko gra. Dobra, hej, dobra. Dobra, więc e, ja będę komentować. Kurde, nie przestawiłem e, tego. Trójka to było, co to było? Dobra, niech jedzie już. Dobra, bo miałem przestawione kamery. Dobra, Kamil Stoch. Kuopio. Dobra, jest taki skok, to jest belka dziesiąta. Klemens Murańka. Macie trochę opóźnienie, wiecie? Trzy osoby. Mam. Oczywiście pozdrawiam e, Adama Play, kolektyw Zogów, również jego e, współpracownika, kole, e, drugiego współpracownika, bo tam ma dwóch współpracowników. Um, e, bardzo pozdrawiam ich. Jest to Bartosz C. oraz jego brat. Bardzo pozdrawiam. Wpadajcie również na kanał, ale jeśli e, chcecie, mm, słuchajcie, mm, ale z-, jeśli chcecie ich zasubskrybować, to najpierw trzeba to zrobić u mnie, bo inaczej ta reklama nie działa po prostu, no. Naprawdę wam zadziała. Najpierw mnie zasubskrybujcie, potem zasubskrybujcie ich, jeśli oczywiście chcecie. A polubcie ten live oraz zasubskrybujcie mój właśnie kanał. E, gdy mi komuni-, e, cała strona od donejtów działa, mm, jest, mm, poczekajcie, Tipply, mm, dobra, Fi-, o teraz ja, Filipo, ważny skok. Ależ lecisz, Filipo, lecisz.
No ładnie, ładnie. Ale dzbaniłem. O, jestem, tak. Słuchajcie, a więc jeśli chcecie wysłać donata, y, po prostu na wsparcie mojego kanału, mm, to,
Dobra, i o, teraz ja.
y, to jest link w opisie do stronki, gdzie możecie mi to wysłać. Nie zmuszam, ale mówię, że jest po prostu e, włączona opcja.
O, jestem, tak.
Craft? No Craft to leci, a jak jakiś taki ja to nie lecę, nie? Piotr Żyła. Stronka do kanału jest. Do, znaczy do stronki e, tego. No wiecie, poczekajcie, wyciszę tego wariata. Ej, co tak co tak mało osób? Tylko jedna łapa? Co jest? Ludzie! Manuel Fettner. Puściliście, no brawo. Miał dołączyć właśnie dzisiaj kolektyw wzorów, kurde. No ale teraz ten leci. Manuel Fettner to leci, a nie takie, takie na przykład ja to nie lecę. Ja na Honan. Powrócił. Dobra, słuchajcie, dobijajcie łapki, dobijajcie. E, jeśli to jest nowa osoba, to mówię, że strona od donate'ów działa, nie zmuszam. Ja nie zmuszam. Nie zmuszam, ale bardzo było mi miło. To jest oczywiście, e, gdybyście wysłali donate'a, to, mm, to po prostu jest to na wsparcie mojego kanału, e, żeby po prostu lepsze dla was filmy robić. Już dzisiaj zrobiłem nawet intro nowe, e, ale jeśli byście chcieli po prostu wysłać mi na, na, na przykład takie dwa złote, to naprawdę świadczy o tym, że chcecie pomóc, rozwój, yy, pomóc rozwojowi temu kanału. Tego kanału. No daleko, brawo! Choi Hang-chul, czyli koreański zawodnik. Koreański. Będę musiał usunąć tak, tak, tamtego live'a. Andrzej Stękała. To może usuniemy, żeby tak nie było. Poczekajcie. Więc coś piszcie na czacie, żeby znowu tak nie było, że live mi nie wyjdzie, nie? Tą wcześniejszą transmisję muszę... No ja pierdzielę, nie mogę, poczekajcie. Wcześniejsza transmisja. No nie mogę... Mm, tutaj łapki nie chcecie dobijać. Nie mogę usunąć tamtej transmisji, no i w to, to, to nie wierzę. Dwa, dwie łapki. Nie mogę da... Nie, donaty nie działają. Donaty nie działają! Poczekajcie.
Nie mogę, ja, ja, w to, ja w to nie wierzę. Donaty nie działają. Znaczy nie donaty, yy, czat nie działa.
No nie mogę mm, tutaj łapki.
Jak wyłączony?
Nie mogę usunąć tamtej transmisji, no ja pierdzielę.
Nie mogę, co jest?
Dwa, dwie łapki.
Poczekajcie.
Nie mogę do...
Ja w to nie wierzę. Stop, stop, stop. Bo, ja, bo coś mi się pokićkało, tak bym powiedział. A to jest dobra transmisja? Nie, no ja pierdzielę.
Donaty nie działają.
Poczekajcie. Fajnie, brawo. Dobra, słuchajcie, nie mogę. Chyba kończymy live'a. Będzie dłuższy live za to. Ja nie mogę. Czat nie działa. Nie no, nie wytrzymię, no. Dobra, kończę live'a i znowu robię, nie? Ale wkurzony jestem. Tak się na to napracowałem, tak się napociłem. Dobra, trudno. Robię now- nowego live'a, nie będę po prostu wychodzić, będę